Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Przemek 172 MCPWP i chciałem wam taki odcinek informacyjny dotyczący kanału. No, na razie nie będę nagrywał gier z komputera, ponieważ mi się coś tam zrypało z tym wejście, chyba coś mi się zrypało w systemie i nie nagrywa mi głosu, więc będę musiał to naprawić, więc będziecie musieli trochę poczekać. Ale jak się mi to uda naprawić, to będzie rekompensata, będą Skywarsy, specjal chyba, nie no, specjalu nie będzie na razie, chyba że bez głosu może być, ale wszystko będzie opisane. Więc tak, na razie będę tylko nagrywał gry z telefonu. Jakie mam gry na telefonie, to będzie prawdopodobnie dzisiaj, nie dzisiaj. Jutro prawdopodobnie, prawda, ale niepodobnie. Prawdopodobnie pojawi się trzeci odcinek z Resident of Evil. Jak widzicie, tą grę mam tutaj, więc tak. Sorry, że ten odcinek taki nieobrobiony, ale na szybko, bo nawet nie chce mi się teraz zbytnio obrabiać. Ale spokojnie, jak już będę miał wszystko obcykane w komputerze, w systemie, to będę obrabiał dalej filmy i będę je w ogóle montował. No. Więc sorry, że odcinek niezmontowany i na razie takie informacje, że gry będą tylko z telefonu, więc piszcie, jakie chcecie gry z telefonu. Więc to z mojej strony tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam i na razie. Cześć.